Przed kamerą turnieju Smoka trener drużyny KSPN Kraków. Trenerze, witamy gorąco i serdecznie na turnieju Smoka rocznika 2015.
Witamy serdecznie. Mieliśmy lekką przerwę, bo kiedyś w tym turnieju braliśmy udział tym rocznikiem. No i wracamy teraz, żeby się wspólnie pobawić.
Dlatego ciśnie się aż na usta pierwsze pytanie, dlaczego wróciliście?
Wróciliśmy z takiego powodu, że okres zimowy wiąże się z tym, że fajnie zagrać w zupełnie nowym, innym środowisku, a takim niewątpliwie jest hala, szczególnie tutaj na Piaskach, która jest bardzo dużą, fajną, nowoczesną halą.
Czy zgodzi się trener z opiniami innych trenerów i kolegów po fachu, że jedną z rzeczy, która przyciąga na turniej Smoka, jest fakt, że jest to turniej międzynarodowy i można się sprawdzić na tle drużyny z zagranicy?
Jasne, oczywiście, na pewno dla takich zawodników to jest fajne przeżycie, żeby zagrać z obcokrajowcami, bo to na pewno dodaje prestiżu takiemu turniejowi.
Trenerze, co jeszcze przyciąga tak naprawdę do turnieju Smoka, ponieważ trenera drużyna, jakby nie było, na co dzień jest w Krakowie. Drużyny na przykład z Warszawy czy z innych części kraju być może przyciąga poza oczywiście poziomem sportowym i organizacją dodatkowe atrakcje, które jak najbardziej można uskutecznić w Krakowie. Natomiast jeżeli chodzi stricte o trenera i o drużynę z Krakowa, na czym to polega?
Jasne, na pewno drużyny przyjezdne Kraków zachęca, bo fajnie przyjechać i wiele atrakcji tutaj na nich czeka. No a dla nas znowu fajnie zmierzyć się z zupełnie innymi drużynami, które przyjeżdżają z innych części kraju, a my jako tutaj przedstawiciel Krakowa właśnie możemy z tymi drużynami zagrać. Na pewno to, co tutaj przyciąga jeszcze do turnieju Smoka, no to organizacja, bo trzeba powiedzieć, że wszystko jest na tip-top, wszystko czasowo idzie zgodnie z planem, wszystko jest dobrze przygotowane, więc nic tylko grać.
Trenerze, na koniec jeszcze chciałbym zapytać o trenera prywatną opinię. Czy w roczniku 2015, jeżeli odniesiemy zmagania piłkarskie, futsalowe tutaj w hali, zarówno jak i na zielonej płycie, na co trener kładzie nacisk? Bardziej na zabawę, czy na wynik, czy na wynik poprzez zabawę?
No, generalnie tutaj to jest dla nas totalnie inne środowisko, bo my trenujemy nawet w okresie zimowym cały czas na sztucznym boisku na zewnątrz, więc na pewno nie brałbym tego pod uwagę jako wynik stricte sportowy, bo nie o to tutaj chodzi. Fajnie na pewno weryfikuję to pod kątem technicznym, hala jest zupełnie, zupełnie inna niż boisko. My tutaj przyjechaliśmy się dobrze pobawić, tym bardziej, że mamy okres ferii, więc na pewno nie kładziemy dużego nacisku na wynik, a na to, żebyśmy po prostu dobrze grali w piłkę. To, co na pewno charakteryzuje naszą drużynę i to chyba każdy się z tym zgodzi, to to, że staramy się grać jak najbardziej technicznie. Krótkie, szybkie podania, wyjście na pozycję, żadnej bezsensownej, długiej piłki, tylko po to, żeby oddalić grę od naszej bramki. W ogóle nas to nie interesuje, nawet kosztem wyniku, bo musimy powiedzieć, że wczoraj wynikowo nie poszło nam za dobrze, mimo że piłkarsko graliśmy fajnie.
Dzisiaj mam nadzieję, że dołożymy do tego troszkę lepsze wyniki i chłopaki będą zadowoleni, no bo jednak ich na pewno cieszy wygrywanie. A jeżeli możemy to zrobić po swojemu, czyli grając w piłkę, no to my tylko będziemy z tego bardzo zadowoleni i dumni.
Życzymy w takim razie jak największej mocy, sukcesów, wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnych edycjach Turnieju Smoka.
Dziękujemy bardzo.